Crewmate.
To masz mega internet, pozdro.
Trzy B D. Okej, czyli ja widzę. Yy, Okej, czyli ja wiem, czy ktoś jest zielony, czy jest czerwony. Dobra, git. To ko- ja mogę sprawdzać randomowo w trakcie gry? Dobra, Damianek jest zielony, luz. Damianek jest clear. Człowieku, ta rola jest O P. <laughs> Tańczymy, hopie. Zobacz, czy Boltadik jaki jest. Boltadik jest czerwony, okej. To Boltadik jest szeryfem, albo Boltadik yy, jest nie wiem kim. Albo może być impostorem. Ski- Cyp też jest czerwony, dobra, nie mam pytań.
Ej, dobra, ja przyszłem z tym. Bax, Pomidor, Micia. Byli wszyscy ze mną w specimen, specimenach chyba przybiegliśmy.
No tak.
No, no, no.
Czyli to jest Kówka, Boltadik, Damianek, y, Panda.
Ja mogę powiedzieć jedną rzecz.
Okej.
Panda i Damianek są clear.
No to Kówka.
Nie, ale dobra, ja w ogóle nawet nie wiem, gdzie jest ciało.
Ale czemu ty chcesz tak bardzo, chłopie, jego wyrzucić?
grupy?
Mi śmierdzi Cyp, on chce strasznie na kogoś winę zrzucić, to jest mega
Ja?
Tak, i- No,
dziwne.
Ale on też może być rolą egzekutonera.
Bez kitu, no, on może mieć ma- misję, żeby wyrzucić kówkę. No, mogę kliknąć? O, dobra, git. Idę kliknąć guzik. Jak wiecie, mamy różne role. Była jedna osoba, co chciała zagłosować na, na kówkę. Ja bym zagłosował na tą osobę. Czy tak będziecie robić, czy nie, no to wasza sprawa.
I że ma Siro.
Dobra, nice. Dobrze.
Niestety, kastracie, ci się coś nie udało.
Haha! Jak tam, kolego? <laughs> Jak tam, Cyp, wygrałeś co jako impostor? Halo, Cyp, co ty, chłopie, taki smutny stoisz w miejscu? Czyżbym cię zdemaskował i wyrzucił z gry? Nie no, Cyp, wariacie, co ty? Chłopie, graj coś. <laughs> Graj coś, mordo.